Siemanko, słuchajcie, zmieniamy tutaj, znaczy pan zadzwonił, że ma awarię silniczka, fajny silnik w ogóle, to Hatsu stare, takie dwucylindrowe, zaraz wam pokażę, jak ono chodzi, bo ogólnie już chodzi i gaźnik był. Gaźnik był ten zabrudzony. No i wyczyściłem gaźnik, zmieniłem tam filterek jeden jest i tutaj jeszcze zmienię filterek, już jak zmieniać to dwa. No i chodzi ładnie, zaraz wam tu nagram jeszcze. Moja żona zmieni świecę tylko w silniku dwie sztuki, bo też dawno, widzicie jak to jest, pan nie zrobił serwisu przed sezonem i teraz jest problem, tak? Wszystko zabrudzone, widać, że dawno tu nikt nie był, ale silniki fajne już. To w ogóle ktoś się orientuje, to tu w Sztynorcie takie łódki były właśnie Fortuny i te silniki były, kiedyś sam na nich pływałem jak patent.
Nikt tego nie zmienił.
Jak patent zrobiłem, to potem pływałem z ludźmi tymi łódeczkami. Bardzo fajna łódka, zobaczcie. Stara, fajna łódka, nie? A w Sztynorcie widzicie, pełno łódek stoi, ale to wszystkie albo z czarterów, albo prywatne łódeczki. Mało się, coś tam ludzie pływają. Stan wody coraz większy. Także zobaczcie tu na pomoście na Sztynorcie. Tak akurat jest na kei, także nie jest źle. Fajne łódeczki tu stoją. Też można zobaczyć. Zobaczcie, jeszcze stara świeca Boscha jeszcze. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, już dawno nie, w sumie zawsze wszystko NGK.
Nie, nie widzę.
Halo?
A, dzień dobry. A ja tu z serwisu motorowodnego dzwonię.
Dzień dobry.
Słucha pan, tamtą awarię macie, tak? Na łódce.
No mamy, tak.
A wy już co tam powoli się ogarniacie w sensie, czy już?
Może pan podjeżdżać.
No gdzieś tak za godzinę będę, nie? Tu kończę robotę i przyjeżdżam do was.
No dobra, dobra, no to...
Dobra. I w Strandzie na której kei stoicie?
Nie w Strandzie.
Nie w Strandzie, w hotelu Tajt stoimy.
A w Tajtach gdzie?
W Tajtach tam jest 6, 7, 8 miejsce, bo my tak lewą burtą.
A. Dobra, ja to już znajdę w Tajtach. Dobra, to...
Jak się wchodzi do portu, to na kei skrajnie prawej.
Dobra, dzięki. No. Dobra, już tam nieraz byłem. Dobra, dzięki, pozdrawiam, do zobaczenia.
Dzięki, pozdrawiam.
Dobry.
Dobry.
Idziemy zobaczyć, co tam się...
Małą z czystą walizką.
Weźmie pan tam?
Z drugiej strony chyba.
Że to my.
Tutaj.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A to co, wam tu się to stało, tak?
Żeśmy wchodzili, nie wiem, półtorej długości łódki.
A to dobrze, że to tu, a jak tak, a to wiało wtedy, tak nie?
To w piątek było. Ja to zaparkowałem już bez napędu.
To w Ale gdyby to się stało na przykład gdzieś na środku.
Tutaj stała Futura 40, nie?
No.
Stamtąd mnie wygonił, bo mówi rezydencja, przejdź tutaj. I tu jak podchodziłem do portu, pierwszy manewr się ustawiałem, kurwa, odpięła się i ja już nie miałem, kurwa, sterowności.
No. To się udało, nie? Bo tak to... Bo już dużo ludzi gdzieś na kamieniach, na tych,
Już mnie tylko spychało, nie?
Teraz i tak nie pływaliście, nie? Bo wiało to i tak na... A to? Aha, bo tu...
Tak, stolik musimy. Możemy to do góry, bo tu zaraz mi pewnie wyskoczą te nogi.
Tak. O, tak, nogi wyskoczą.
Położyć go.
Co? O taką musi... Nie, musimy tak, bo on wtedy...
To trzeba otworzyć.
To nie wam pierwszym się rozkręciło, po prostu jak czasem w serwisie...
No właśnie. Oj, przepraszam.
Znaczy w sensie, nie wam pierwszym, w sensie ogólnie ludziom, przy tych silnikach wszystko.
Bo to myślę, że one nie są urwane tutaj.
Nie, one po prostu...
Nie mają chyba podkładu.
I ten klej ja wziąłem, o mam.
Ale ja mam rękawice.
Wie pan, może na klej nie dali, nie? To się tak się wydaje, to są wibracje duże, nie?
No i jakby tam sprężynowa podkładka była, to jest?
Jest, jest.
No to teoretycznie powinno trzymać, no.
Tylko teoretycznie ja tam będę przy okazji, to trzeba by dać nowe, nie? Wie pan, ona też tak naprawdę raz i...
No bo wchodzę, mówię, wchodzę do portu w którymś momencie, czuję, kurwa, że ja tą łódką nic nie mogę zrobić.
No mówię, szczęście, że i tak to tak się stało, nie?
Tylko mi zostało, słuchajcie, dwa...
Idziemy, może znajdę taką. A jak nie, no to muszę podskoczyć szybko. Wy chwilę jeszcze macie, nie? Żebyście już jak najszybciej...
No, zróbmy, no jak spodziewałem się, że być może będziecie musieli do sklepu podjechać.
Zrobić, a porządnie, nie? Dobra, chodź. Ja idę zobaczyć, jak nie, no to podskoczę, a zresztą, kurde... Nie wiem, czy... Dobra.
Czyli co, jeszcze wracacie?
Tak tylko ja zdejmę te, zaraz,
Nie, my do samochodu
Aha.
bo upierniczę to zaraz tym olejem.
Tędy wyjdź. Weź tędy.
To Giżycko to wiecie, teraz jeszcze korków nie ma o tej porze.
O właściciel to już coś.
Aha. Opa.
Teraz lepiej nawet.
Dawaj, no najpierw daj mi tą śrubkę jedną, nową. Też wzmacnianą tą śrubę wziąłem jedną.
Czekaj, ale jedną starą chcę dać. Masz, czekaj, tak, tu masz nową.
Czy co, każda naprawa się nagrywa?
Tak, a ja na YouTube sobie wrzucam zawsze teraz. Potem panu podać tak będzie chciał. Tam będzie. A ja różne rzeczy wrzucam, bo i my kładami jeździmy, i z napraw.
Aha.
A i dla tych właścicieli zawsze dokument, że coś było zrobione, nie?
No tak, no właśnie dlatego mówię.
A tak czasami jest ktoś coś nie ten, a tak to ja przynajmniej. I dla siebie też w razie czego, kurde, że ja to zrobiłem, a nie, że ktoś mi potem coś zarzuci.
Że coś było niezrobione. No.
Tak, tu damy teraz tak jak trzeba.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No, myślałem, że tu kobieta naprawia mechanik, a tu mechanik jest prawdziwy, kurka.
A tu
Dobry.
A tu kobieta nieprawdziwa.
kobieta już nieprawdziwa.
<laughs>
<laughs> Kobieta nieprawdziwa.
<laughs>
To ci się udało.
Wie pan co, ja do brudnej roboty, tak ten, wie pan, jak coś jest łatwiejszego, to ja idę.
Do
Dawaj to.
Do czystej roboty, no.
czystej roboty pani się nadaje. <laughs> Taka sytuacja, no okej.
A tu już jak trzeba się tam
Tu trzeba inaczej zrobić
Jak
pogimnastykować, to co ja
już.
po prostu
będę skakać?
Tak.
taki patent taki ładny.
Tak, no dokładnie,
Taki patent, no.
Taka joga nie dla pani, no.
dokładnie, taki patent. <laughs>
Ładny, ładny, ładna rzecz. No to trzeba sobie...
Pani po prostu pilnuje męża, żeby go nikt nie podrywał na
Dawaj to.
O, dawaj, zobacz, <laughs> wszystko ma.
robocie.
Dawaj to, dawaj tamto.
Chyba wręcz odwrotnie, mąż powinien się bać, żeby żonę ktoś nie podrywał.
Albo żeby nie.
A wie pani, różnie bywa.
Tak.
O, oczywiście, że różnie bywa.
Ta prosta robota, cyk, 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 tylko śrubkę nakręcić. A kurwa, czy działa w ogóle, no?
Zaraz zobaczymy, czy będzie taka prosta.
Właśnie to jest pytanie.
Czy to cyka?
Tak.
Prąd jest?
Patrz, akumulator.
A,
Nie no, ciągnie?
Już idzie, tak, tak.
Już idzie, nie? Już czułem, że nie.
Ale nawet pewnie jest różnica teraz, jak bieg wrzucam, nie ma takiego,
Już.
Ale nie, bo wczoraj nawet nie było w ogóle
Ale jest
ale ja wiem,
nie?
ciszej.
ale jest ciszej na pewno.
No może być, może na pewno no było.
Jest ciszej. Pamiętasz, jak hałasowało.
Ale on wczoraj też miał moc, tylko że nie było przełożenia, kurwa, tak? Jak się wał wypiął, no to kurwa cieknie cały czas wał.
no teraz jest idealnie.
Nawet na rybie widzę, nie?
A.
Że to też mam. A wczoraj nie miałem nic.
Tam trzyma lina, trzyma.
Trzyma, z przodu i z tyłu trzymają, tak.
Trzymają linię, trzymają linię. Idzie, już czuć, że łódka stoi.
Nie, dobra.
Że tam się nic nie skręciło.
Znaczy.
No dobra, weźmie pan zgasi.
Miejmy nadzieję, że to było to właśnie.
Nie, no to na pewno, bo to było w ogóle rozkręcone, to przeniesienia nie było napędu, nie?
No.
Dzięki
To dzięki
Wam również
również wam, hej.
Trzymajcie się, dzięki, dzięki.
dużo dzisiaj nie naprawiajcie.
miłego rejsu.
Nie no właśnie, my chcemy naprawiać. <laughs>
Do 13 możemy naprawiać.
Do 13.
Do 13 może to wam
Tak.
A ja i po 13.
dużo nie
<laughs> Ona się uwzięła 13, 13.
To już indywidualna firma to było, tak? Inna zabawka, nie?
A wtedy już indywidualna firma.
No. <laughs>
Czekaj.
Dobra, bierz, weźmiesz to?
Okej. To zostaw numer telefonu, to zadzwonię po 13.
Ja wezmę. Tu numer jest. <laughs>
Numer ten sam.
Numer już jest.
Ja odbiorę, ona by nie odebrała.
Oj, tam nie wiadomo.
<laughs> Dobra, trzymajcie się.
A, no, wie pan co, ja tam jechałem koło pana. <clears throat> Pan te skutery robi, taki mam skuter ten Sibiu, kurwa jakoś się ten.
Sidu.
No i chcę wymienić takie te, wie pan, w gaźniku te takie reparaturki całość.
Membramy.
No, te membramy, no.
Dobra, no dobrze, ale to co, gaźniki pan wyjął? Nie.
Nie, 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 a co, wyjąć?
Nie, no, znaczy nie, no ja mogę zmienić sam, jak pan tam jest mechanikowaty i pan chce sobie zmienić i
Nie, no, wie pan, ja to mam warsztat tu na Rolniczynie, ale to ja...
A to co, a czemu pan chce zmienić? Coś się dzieje, czy po prostu?
Nie, po prostu to chyba siadło, bo w tamtym roku na jeziorze płynąłem i siadło.